To jest vlog pierwszy, nagrywam teraz w mojej szkole. Oczywiście teraz jestem na zajęciach i chodzę na taekwondo. I trochę się boję, bo to jest toaleta i ktoś może wejść, ale zaszło i w ogóle. Tylko na tym vlogu po prostu nie będę troszeczkę pokazywać moją szkołę i w ogóle. Okej, jednak nie pokażę, bo jest tutaj dyrektor i ona patrzy wszędzie. Dlatego nie nagram, ale w pierwsze nagrywam w szkole i później będę nagrywać gdzieś. Wcześniej jazdy, nic nie będę mówić. Wcześniej jazdy do domu, a później nagram jeszcze troszeczkę w domu. A teraz wyjdziemy sobie na dwór na boisko u mnie w szkole. Dobra, wyszłam ze szkoły. Teraz będę szła na boisko i no boję się nagrywać. Wszyscy tak na mnie patrzą i w ogóle co ona robi, nie? Sorry, że nic nie słyszałam, jak mówię, nie? Bo i patrzą, co ona robi w ogóle. Nie? Dobra, teraz idę na boisko. I nie wiem, co robić. Chyba jestem już na boisku i chyba ktoś na nim jest. I gra w koszykówkę i to jest jakiś facio z tatuażami. Trochę się boję tam iść z kamerą, bo się boję, że mnie weźmie. Ale może dam radę. Jestem już na szkolnym placu zabaw. Sorry, że mnie nie widać. I trochę się boję tu nagrywać i w ogóle, co ja... Trochę mnie wszyscy tak na mnie się gapią, nie? I w ogóle nie wiem, co ja tu robię, nie wiem, po co nagrywam ten vlog, ale po coś na pewno. <laughs> Jestem gdzie indziej niż w domu, niż w mojej scenerii, niż tam, gdzie nagrywam, dlatego teraz to nagrywam. No. I teraz nagrywam, a chyba i biegnie jakiś chłopak i chyba się wciśnie w kadr. Chyba weszłam gdzieś poza coś tam. I nie wiem, co ja tu robię, nie wiem, po co ja tu przyszłam. Nie wiem zupełnie, po co ja coś robię. No i coś na pewno robię. Bo coś robi ktoś, kiedy robi coś. Ja tak nie wiem, naprawdę nie wiem, co ja tu robię, no.
No, zaraz idę się pohuśtać albo coś tam zrobić. Pochodzić na drabince czy coś i będę wam to nagrywać. Dobra, nie wiem co. Ja chyba sobie wejdę na zjeżdżalnię i będę zjeżdżać. Dobra. <laughs> Znowu, no już nie boję, ale tu będę zjeżdżać na takiej, nie wiem czy widzicie, to jakaś zjeżdżalnia. Na niej się zjeżdża tylko taką kupą. Nie jest tak zabarykadowana jak na normalnych, tylko ja tak. No fajnie było. Dobra, a teraz wejdę na tę zjeżdżalnię, to się tylko tak pupą bardzo wolno zjeżdża. I zaraz wam to pokażę. Dobra, już włażę. Tablet pierwszy, kamera. Dużo jestem na tablecie i dużo nagrywam na tablecie, ale nie daję tego na YouTube. Dobra, zaczynamy. To co ja się boję, że kamera mi po prostu spadnie, a nie kupiłam, a nie mam GoPro, nie? Żeby tak trzymać na ręce. Tylko mam taką, co się trzyma, nie? Nie miałam planów, że będę w szkole nagrywać. Tylko zawsze biorę kamerę, a może dobra. Teraz zjeżdżam. No tak w ogóle to boję się, że spadnę, dlatego się boję, to trzymam, ale bardzo się wolno zjeżdża. Tam ktoś tam. Ja idę na huśtawkę, dobra. Dobra, wbijam się już na huśtawkę. Przepuściłem 13 minut, wiem, że tego nie nagrywam, bo to nagrywam, ale jednak dużo wiem, że nie nagrywam. I no, bujam się tu już od jakichś 15 minut, od 15 minut. Grają w piłę, będą do kosza, a ja nagrywam nadal vloga na placu zabaw szkolnym. Nie wiem, jak nazwę tego vloga, jakoś na pewno. Więc skończę ten vlog, bo ma być 5-minutowy i pewnie się skończy, nie będę katolić. Ja się bujam i ogólnie was pokażę, sprawdzam, że były to jestem przez szkołę. Bo mogłem cały nagrywać i że tak tylko mówię, możecie mnie nie słyszeć, ale dobrze. Na mnie nina dorośli, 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 dorośli. Dobra, jeszcze trochę się bujam, się muszę rozbujać. To było. No, jeszcze pobujam się i później nagram, jak wychodzę. Dopiero stąd wychodzę.
Zaczepiają. Nie no dobra, nie zaczepiają, wymyśliłam się. Ale już wracam, bo mi się nie chce tak na tej głupiej huśtawce. I chyba vlog będzie trwał 6 minut. Tak, 6 minut już trwa. No, sorry, ale mówię, ja muszę tak wracać. I nie wiem, nie fotografować nagrywanie co robię. Naklejmy sobie trochę. Mogę zobaczyć. Dobra, to ja już kończę vlog. Jeszcze na odcinek i pójdę do szkoły i koniec. To ja się ukryję gdzieś w krzakach, żeby powiedzieć wam. Jeśli wam się spodobał filmik, to łapkujcie, subskrybujcie i wchodźcie na kanał Wika i Pola. Ją też subskrybujcie i lajkujcie. Pa! No, no nie, pa, bo jeszcze wejdę do szkoły i jeszcze tylko nagram. Zamiast czas nagrywać. Kurde, vlog będzie już trwał 7 minut. No, niech tyle trwa. Niech wytrwa ten vlog. Zaraz wejdę do szkoły. Dobra, już jestem w szkole. Mówię pa, pa. I żegnam was bardzo serdecznie. Czekajcie do następnego odcinka. Przepraszam, że nie było tak kto, ale imprezowicze nie mogli się pokazać. Pa!